Siemanko, z tej strony Tymek. Dzisiaj będę nagrywać filmik z Lego. Właśnie tutaj sobie jak widzicie. I teraz mamy tutaj jeszcze instrukcję. Jak widzicie, tu jest jeden ludek. I w ogóle i jeden złodziej. Pomyliło mi się. No i od jakiej rzeczy zaczynamy? No oczywiście, jak zawsze, takie coś. Aplikacja. To jest aplikacja Lego, to żeby składać sobie, jak widzicie, widzowie. No i paczka numer 1, ja mam od razu rozpakowane, więc nie muszę otwierać. Dobra, ludzik. Ubranie ludzika, słucham. To będzie trudne do szukania, bo <laughs> miejsca mam. Widzowie. O, zapomniałem. No to mam armię Lego i ten ludzik tu jest. <laughs> Mogę wam pokazać złożonego, widzowie. Ja od razu. Miałam go złożonego. O, stoi. Widzicie? O. I pokażę wam jego włosy. No. Tutaj są zapaski, jak widzicie. No, tu piłka. No i to są jej włosy. I patrzcie, włosy. Ale patrzcie, jak lepiej to wygląda w tym stroju. Jak widzicie, no od razu złożone. No i policjantka. Ja nie mam od razu złożonej. No. Mamy włoski, mamy tułów. Nie będzie to widzę. Głowa. I nogi zostały. O, stópki. Jak widzicie i patrzcie. I widzicie? Policjant. <laughs> Mam włosy w przeczesaj. Policjantka jest złożona.
Dobra, i teraz, no patrzcie. Będziemy budować takie coś. Bank. Dobra, jaki pierwszy klocek? O taki. O taki. I klocek, gdzie się ukrywa, o. I taki. I teraz patrzcie, gdzie to wczepiamy. O, na środeczek. I przechodzimy do kolejnej strony. Dwa takie białe, płaskie. Widzowie. O, mam jeden. Mam taki jeden. Taki jest potrzebny. Drugi taki. I drugi taki. I patrzcie. Robimy chyba. Dobra, to zrobić. Robimy tak. Chyba robimy tak. No jak widzę, to patrzcie. O tak na razie się prezentuje. Tak płasko. I teraz tak się prezentuje. A teraz tak. I teraz jakie klocki? Takie same. Świetnie. Aha, widzowie. Są takie same. O. Pieniążek równo. Normalnie pieniążek Lego, widzowie. O, patrzcie. Taki będzie napisany, taki sam. I taki sam. Taki sam znowu, jak widzicie. Te płaskie są widzowie najtrudniejsze do znalezienia. O, mamy. I teraz wiadomo, jak to robić. Patrzcie, widzowie. Tego nie widać na kamerze. O, patrzcie. I wcepiamy tak, o. I tak, patrzcie. I teraz takie. Patrzcie, o taki. Pominąłem jedno Boże, widzowie. Gapa ze mnie, o, patrzcie. Tak, i pominąłem. I teraz tak wczepiamy tutaj i... Tak, nasz bank. Podstawa banku zrobiona. Taki prostokąt stojący. I przechodzimy na kolejną stronę.
Bierzemy takie klocki. Taki. Widzicie, widzowie? No jest szukać klocków Lego w misce. Nie wkładacie klocków, nie wkładacie w ogóle klocków Lego do miski, będzie bardzo, bardzo trudno znajdywać, widzowie, normalnie, no. No nawet mi jest tak trudno znaleźć. To. Taki, patrzcie. Robimy tak. Patrzcie. Kuj, piu. I zrobiło się. O. I wyszło takie coś. I kolejny tutaj, o. Pieniądz. Widziałam pieniądz, mam pierwszą stówkę i drugą stówkę. Patrzcie. I patrzcie chyba, gdzie to wkładamy. Aha. Patrzcie. Otwieramy i wkładamy. Ej, sobie to są takie dziurki, to co? To się tu mieści, widzowie, normalnie. Co? Aha. Czyli taki krakwotowy klocusek. O. Taki krakwotowy. O. I tego wczepiamy. Poza pogubiłem się. Aha. Chyba tutaj. O, kolejna strona. Oho, taki klocusek. O, taki. I jeszcze taki. O. Teraz gdzie ja? Ten idzie. O. Tutaj. A ten tutaj. O, patrzcie, co nam wyszło. Tak, Zosi teraz. Gdzie to jest ten klocek? O, tutaj. Taki, o to taki. Klocek, nie kryj się. Co, jeszcze jest klocek wczepiony? Sam się tu wczepił?
Nie wiem, odczepię tego klocka tutaj, bo chyba tu jest czepiany po samemu. Klocek się tu normalnie, widzowie, wcepił. Widzowie. A chyba nie? Normalnie, widzowie, klocek. Dobra, zaczekajcie. Będziemy się... A już jesteśmy po cięciu. Już jestem po cięciu. Dobra, ja tu się pogubiłam. W końcu. Po co ja teraz tego klocka wyrzuciłam? O. Teraz nie potrzebuję instrukcji, wiem jak to było. Dobra. Tak. I tak, o, patrzcie. Na razie jest taki teraz. O, patrzcie. I patrzcie. Chyba to, patrzcie, tu jest teraz, patrzcie. O takie coś. To chyba znaczy, żeby to włożyć do tego. Faktycznie, pasuje. Dobra, teraz będziemy robić o takie autko policyjne. Dobra, bierzemy chyba taki klocek. Bierzemy jeden taki żółty. Pomyliło mi się ze dwójką. Bo to pasuje? Tu. Dobra, chyba to pasuje. A tam chyba musi wychodzić. Bierzemy taki. I taki bierzemy klocek. I teraz ten czerwony kładziemy na te żółte, a ten też na te żółte, na tą końcóweczkę. Widzą. A tam rodzice. Zawsze muszę jakieś głupie informacje oglądać. Rodzice. No patrzcie. Teraz bierzemy, wiecie, jaki klocek widzowie? O, taki o, sarusi klocusek. I wcepiamy go. O. O, tutaj to jest dopiero sporo klocków. Wezmę na razie ten największy chyba. Chyba to ten. Teraz. A jak chcecie zobaczyć mój fotel gamingowy, to patrzcie na mój fotelik gamingowy. To jest mój fotel gamingowy.
I teraz czerwony muszę znaleźć klocek taki. O, taki czerwony. I chyba taki niebieski. Aha, tych klocków nie widać. Czerwony, niebieski. O! Mam drugi niebieski. Widzowie. W ogóle to mi daleko przysło. Bardzo, bardzo dawno temu. I dopiero mi się przypomniało, że ja je mam. Widzowie, normalnie. Tak bardzo dawno temu, że zapomniałem, że ja mam, widzowie. Och, już mamy wszystkie klocki. Gapa ze miejsce dwa. Rodzaje. O, taki. I dwa takie. I jeden jeszcze. Klatki. Taki sam. I teraz bierzemy to. Kładę to na samą górę. Niebieski. I pokażę wam, widzowie, jak to będzie się prezentować. To złożę. Widzowie. Właśnie. I tak się jest na razie prezentuje ze światełkami. Odbijają się trochę sobie, tak teraz takie jasno widać. Dobra. Bierzemy to, wczepiamy tu. Bierzemy to, wczepiamy tu. Bierzemy to, wczepiamy tu. Tak się prezentuje. O! Patrzcie. Mamy pierwszy niebieski przód do tego auta. Jak to wczepić? O, tak chyba. Dobra, widzowie. O! Już mamy podstawę do kół nawet, o. Patrzcie, widzowie. Dobra, gdzie to wczepić? I hopa. Hopa. Teraz takie trójkątowe. Takie. I patrzcie. Gdzie to wkładamy?
O. Żeby nie było widać tego brązowego, to już zakrywamy te brązowe. Już w ogóle nie widać tego brązowego. Zatem tutaj widać. No halo policja, coś tu zostało pomylone. Tutaj widać brązowy, a nie miało. Taki klocek. Boże, jak ten klocki skaczą, jak przesuwam. Klocki skakające. Widzowie, normalnie. Klocki, które skaczą. Pierwszy raz takie widzę. Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu. Jak znajdę klocka. Już znalazłem. Gdzie te klocki wcepiamy? Tutaj chyba wcepiamy. O, tutaj chyba musimy je wcepić. Nie pytacie się, dlaczego tak śpiewam. O. Teraz bierzemy takie dwa. O, takie. To nawet widzę drugi. To je wcepiamy. Cik. Chyba na odwrót. Źle wczepiłem, widzowie. Kolejna strona. O. Taki klocek. Takie dwa płaszczki. I dobra. Zakrywamy też. Żółte pomyliło mi się z zielonym. I taki drugi. Boże. To za długo już nie. Klik. Wcepione, widzowie. Kolejna strona. I gdzie jest ten klocek? Mam jeden taki. Mam drugi taki.
Boże, widzowie, chyba coś tu pominąłem. Tak. Pomyliłem. Gapa ze mnie normalnie, widzowie, Boże. Patrzcie, tak. I bierzemy, widzowie, taki klocek płaski, niebieski. No wiecie, jakie płaskie chyba. O! Jak się wczepiamy? O. No to mam tu ściankę. I widzowie, cyk. Cyk. O, jestem sam. Chyba za daleko wtopiłem. Tak. Szczególnie za daleko. Cały czas wszystko mylę. I pomijam. Widzowie. Gapa ze mnie prawdziwa. Czasami się tam zagapiam. Taki klocek, takie dwa A klocki. O. Musiałem wstać. Gdzie ty, klocku, jesteś? I to dowcpiamy. Dobra, już wiem. Sik. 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 I wczepione. Dobra, szukamy takiego klociuszka. Patrzcie. Tak. I I czerwony jeden klocek. Pił. O, pierwszy klocek tylny. Biały. Taki. I uwaga, gdzie to wczepiamy? Kolejny tylny, kolejny. O. Widzowie, tak się na razie prezentuje auto. Widzowie. Dobra, wczepione. Kolejna strona, widzowie. Zielony, taki. I taki to mi będzie łatwo znaleźć nawet. O, stoi. O, mam! Widzowie. Uj. Ach, dobra. Gdzie to teraz cepić? Gdzie to teraz cepić? Chyba tu i chyba tu. Nie wiem, czy dobrze, ale chyba. Dobra, czepione. Kolejny taki sam klocek, widzowie, bo ja i w ogóle jestem na kolejnej stronie. Nie powiedziałam wam, bo klocki mi się ukryły pod kołem. Dobra, gdzie to wczepiamy? Tutaj. W ogóle to ja mam kilka Lego. Bo w ogóle... Dobra, nie będę potem pokazywać. Widzowie. Bo jest straszny bałagan. Więc nie będę wam pokazywać. Dobra. Biały klocek. I kolejne podstawki na koło. Autko, chodź tutaj do mnie. I cyk. O. Żółty. O, wypadł mi z rączki od razu o. Gdzie to wczepiamy? O.
Szyba? Już taka ogromna, widzowie, szyba? Ja myślałam, że one są takie na koniec. Ech, zapiłam, widzowie. O. Patrzcie, widzowie, jak my teraz to będziemy robić. O takie coś. To idzie na bok. Bierzemy taki klocek. I teraz bierzemy taki klocek. I bierzemy takie klocki trójkątowe. O. W którą stronę? O. Ja cały czas nie rozumiem, w którą stronę. Widzowie, normalnie. Prawie pomyliłam stronę, widzowie. Dobra, teraz bierzemy takie coś. I hopa. Czepiamy. O. Takie. Czyli taki klocek. I taki sam klocek. I taki klocek. Przezroczysty. Boże, kamera mi się